Można by było rzec, <laughs> że mam w tej chwili Kia Niro o pojemności 108 kWh, słuchajcie. A że pogoda ładna, no to sprzyja temu, żeby z tego słońca korzystać, żeby tą energię odzyskiwać i cieszyć się bezpłatnym prądem w każdym momencie dnia, a w przypadku magazynu także i w nocy. Tu mamy Victronika, linka rozpięta do góry, no i próbujemy ciągnąć, no może się go podniesie. Ciągnę za przewód czerwony, mam nadzieję, że tutaj Marcin nie spadnie.
Bo wy myślicie, że montaż magazyn energii to jest nudny, a tak naprawdę to są emocje.
Tak.
To jest ryzyko zawodowe.
Tak. Jaka jest przygoda, nie? Bo to też przecież...
To jest przygoda, to jest...
Tak. Każdy jest inny, każdy jest na swój sposób ciekawy.
Dokładnie, tutaj się nie można nudzić i tutaj nigdy nie jest tak samo.
I tak, tak. I zawsze można zginąć. <laughs>
No dokładnie.
Witajcie moi drodzy. Jesteśmy na kolejnej inwestycji, na montażu instalacji fotowoltaicznej opartej oczywiście o falownik i system SolarEdge. Tu będziemy stosować optymalizatory mocy z serii S, konkretnie S440. Będziemy mieć panele Trina Solar 425 W peak, których będą 23 sztuki. I na dachu łącznie będzie zainstalowana moc niecałych 10 kWp. Ale to jest nie wszystko, ponieważ na tej instalacji również będziemy wykonywać montaż magazynu energii. Oczywiście w oparciu o system Victron Energy i o akumulatory Pylonteka. To oczywiście potrwa parę dni, bo no to jak wiecie, nie jest taka instalacja na 1 czy 2 dni. Magazyn to liczę 3 dni montażu plus dzień testów. Fotowoltaika oczywiście powiedzmy dzień, dwa, tyle nam zajmie. Dobrze, żeby to wszystko połączyć, dobrze przewody poprzeprowadzać, ale myślę, że sobie bez problemu jak zwykle damy radę. No i oczywiście będę na bieżąco Wam pokazywał, na jakim jesteśmy etapie, jak to w tej chwili wygląda, co się już udało zrobić do tej pory. Obecnie montaż, chłopaki tu montują od około 2 godzin już. Dach został pomierzony oczywiście. Wszystko wyrównane tak jak ma być, ponieważ tu będzie, część paneli będzie umieszczona w orientacji poziomej, część pionowej. Tak jest dach skonstruowany, ma tam kilka okien, wyłaz dachowy, kominy wentylacyjne, więc po prostu trzeba było to wszystko wpasować tak, to powinno być zrobione. Natomiast no, udało się te panele zmieścić, jeszcze tak jakby nawet ktoś się uparł, to jeszcze ze 2-3 sztuki pewnie weszły dodatkowo, no ale tu mamy się zmieścić w instalacji do 10 kWp, więc tak to zostało to właśnie zaplanowane. No i cóż, mogę Wam teraz pokazać, jaki jest etap obecnie, ile zostało już wykonane, no i jak to wygląda teraz.
A obecnie to właśnie mamy dach. Mamy mostki trapezowe wysokie, przykręcane od dołu. Jak widać, tu panele będą poziomo zainstalowane w dolnej części. Natomiast wyżej będą moduły tutaj już na tym końcu instalowane pionowo. I cała góra tutaj, cały rząd u góry będzie również w pionie. I potem już na końcu z drugiej strony również tutaj będą moduły zainstalowane właśnie w pionie. Także roboty postępują, praca lecą do przodu i tak jak widzicie, nie obijamy się, działamy cały czas, montaży coraz więcej, a że pogoda ładna, no to sprzyja temu, żeby z tego słońca korzystać, żeby tą energię odzyskiwać i cieszyć się bezpłatnym prądem w każdym momencie dnia, a w przypadku magazynu także i w nocy. Na bieżąco będę dalej relacjonował w miarę postępu prac. Można by było rzec, <laughs> że mam w tej chwili Kia Niro o pojemności 108 kWh, słuchajcie. Bo 64 ma samochód, a ja mam jeszcze 40 na pokładzie. Także mogę wam pokazać, co tutaj właśnie przywiozłem w tej chwili. Więcej mi się nie zmieściło po prostu do auta. O, proszę bardzo. Falowniczek SolarEdge'a i pylon teczki, bateryjki z tyłu, wszystko, pełny tył baterii, tak. Tutaj jest cały tam kufer z tyłu, wszystko zapakowane, także 12 sztuk tutaj sobie przywiozłem, będziemy to montować. Idę zobaczyć do chłopaków, jakim idzie robota. No, a tu mamy już paneliki Trina Solar 425, 23 sztuki. A na dachu, jak widać, wszystkie mostki już pomontowane. Okablowanie też już jest wykonane od strony DC. Tu będzie może lepiej widać, jak sobie przybliżymy. O, zobaczcie. I pomontowane optymalizatory mocy SolarEdge'a Eski 440. Idę do samochodu. Przyniosę do inwestora falownik i akumulatory i wracam po Victrony, bo to się tutaj trzeba dowieść. Niestety ja w samochodzie wszystkiego naraz nie zmieszczę. Także jak widzicie, robota idzie pełną parą. Lecimy do przodu. Szkoda czasu, żeby stać. Trzeba pracować i instalować, bo po tym magazynie lecimy na kolejną instalację. Także za chwilę będę Was dalej informował, jak już będziemy panele montować, pokażę, jak to wygląda, a potem kolejna będę Wam pokazywał realizację właśnie z montażu tego magazynu.
Rozdzielnica główna. Będziemy wychodzić za wyłącznika głównego dwoma przewodami. Prawdopodobnie 2 razy 5 razy 16. Przewiert przez ścianę i tam na dół. Natomiast tu na tej ścianie tutaj zawiśnie nam SolarEdge, falownik. I schodzimy sobie niżej. I tu mamy taki obszar od tej ścianki tu do tego wystającego elementu. 1,45 m, tu idealnie nam wchodzą z oczywiście odstępami 3 Victrony dziesiątki. Tutaj nad tymi płytkami, tak jak widać, poleci koryto kablowe. 3 Victrony i wyżej będą stelaże na akumulatory. Tamtych półek oczywiście nie będzie, będą do demontażu. I tak to zostało zaplanowane. No, a tak nam wyszła ta instalacja fotowoltaiczna. Pięknie się prezentuje. Tu wprawdzie trochę cienia jest od drzewa, ale to jest SolarEdge, więc problemu nie będzie. Cień się troszkę będzie przesuwał. Niestety sosny pylą, więc no, trochę tego pyłu jest na panelach, ale przyjdzie deszcz, to oczywiście zmyje. Więc jak widzicie, zainstalowana instalacja, elegancko. I zaraz idziemy bawić się w montaż magazynu energii. No i słuchajcie, moi drodzy, jak widzieliście, fotowoltaika jest już zainstalowana. A teraz idziemy zobaczyć, jak to wygląda w środku, bo tu będziemy mieli już zamontowany falownik SolarEdge'a, tak jak mówiłem wcześniej. 17 kW, bo w przyszłości ta instalacja będzie jeszcze rozbudowywana. Natomiast tu już chłopaki działają z montażem magazynu energii, który też zaraz Wam pokażę. No i tak wygląda montaż uchwytów, czyli innowacyjnego rozwiązania pod akumulatory do Victrona. No i mamy tutaj właśnie tego naszego SolarEdge'a. Wisi sobie ładnie na ścianie. Natomiast tu mamy innowacyjny montaż. Zobaczcie, na takich specjalnych stojakach zaprojektowanych właśnie pod te akumulatory. Mamy ustawionego Pylonteka 12 akumulatorów, czyli 40 kWh dostępnej energii. Za chwilę to wszystko będziemy łączyć. Tutaj już oczywiście lecą uchwyty od trzech falowników Quattro Victrona, 3 dziesiątki. No i tak powoli będzie to spinane. Także na bieżąco będę to relacjonował oczywiście i zobaczycie potem, jak system będzie odpalany, uruchamiany,
Tak?
jakie będziemy robić testy kolejnego systemu hybrydowo-wyspowego.
No i pierwsze przewody już sobie tutaj lecą. Już są łączone. Czerwony i czarny. O, tu na końcu mamy fiszki. I w sumie to możemy sobie wybrać, tak? Możemy pociągnąć za te przewody i wybrać sobie wersję melodii. Profesjonalną albo amatorską, tak? Do wyboru. No.
Powiedz, Piotr, skąd do nas przyjechałeś?
Ja z Częstochowy, tak, tutaj niedaleko generalnie i będę tutaj w tym momencie zajmował się tematem związanym z nadzorowaniem poprawności montażu. I to do wyboru, montaż profesjonalny albo montaż amatorski.
To jaką wybierasz melodię?
Ja wybieram tutaj wersję profesjonalną, także ciągnę za przewód czerwony, mam nadzieję, że tutaj Marcin nie spadnie. No i słuchajcie, już mamy akumulatory pospinane komunikacyjnie, przewody DC pociągnięte. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Wszystko połączone. Przewody od uziemienia również. Po całości. Tam było najtrudniej, bo było najbardziej ciasno w tym ostatnim stosie, ale jakoś się udało. No i tu nam schodzą plusy, minusy. Za chwilkę to będą zamontowane busbary i zabezpieczenia. No i potem to wszystko wyjdzie już do Wiktronów. Jak ja tam trójkę. Ty tylko o trójkach byś myślał, kurde. Tu jest porządna dziesiątka.
Jakiegoś multiplusa.
Multiplusa. On jest wtedy multi ciężki.
No.
<laughs>
A ten jest quattro ciężki.
To jest quattro ciężki, tak jest.
Posłownie ciężki. Tak. Bo 50 parę kilo waży.
52 chyba, 52 kilo to jest tak. Z tego co pamiętam, ale...
No to Piotrek to jeden w jedną rękę, drugi w drugą.
Ja je nosiłem sam, to te to jeszcze okej, ale 15 samemu to już naprawdę jest wyzwanie.
Tak. No, dla Piotrka
No, dobra. I lecimy, lecimy, lecimy.
Bardzo.
Jest nasz kochany Wiktronik. To co, góra?
No.
No i słuchajcie, nie udało się tak go podnieść do góry po tej drabince, jak widzieliście, więc wpadliśmy na inny pomysł, a mianowicie system linkowy. No i takie coś w tej chwili wymyśliliśmy. Tu mamy Wiktronika, linka rozpięta do góry, no i próbujemy ciągnąć, no może się go podniesie.
Nosisz, nie? Nie mam siły. Mogę ciągnąć.
No już jest coraz bliżej, kurczę, powiem ci.
No. A przy okazji tu jeszcze powiem, że tu już mamy busbary zamontowane, podłączone, jeden zamknięty, bo tutaj inaczej by się go niestety nie zamknęło później, bo będzie wisiał Victron.
Dużo przestrzeni serwisowej jest.
Więc tak, ale to generalnie busbara nie ma co serwisować, także to... A zresztą zawsze można zdjąć Victrona.
<laughs> Nie rozśmieszaj mnie, Piotrek.
Dobrze.
<laughs>
Poczekaj, bo tam kabelek się odgiął czerwony. Zahaczyło go. O. Wiem, że pewnie nasi widzowie zaraz powiedzą, że trzeba było sobie bloczek załatwić. No ale no niestety bloczkiem nie, akurat przypadkiem nie dysponujemy tutaj, więc no taki system jaki jest, taki jest. Trzeba sobie radzić.
No bo to miał być prosty montaż.
No on jest prosty. On tylko jest niestandardowy, ale jest prosty. Dobra, Bartek, teraz ty.
No.
Dobra.
Jeszcze w górę.
Jeszcze, jeszcze do góry.
Teraz ja. Teraz Bartek.
Jeszcze. Jeszcze raz.
Jeszcze 10 centymetrów.
Jeszcze raz. No.
To jest Bartek.
No, to jest Bartek.
No, teraz musicie popchnąć.
Dobra, Marcin.
I powiedz mi, gdzie mam opuszczać i wtedy ja opuszczę. Zaprzyj się plecami za wentylację i to dopchnij.
I wyrównaj od razu tą stronę, bo potem będzie go ciężko przesunąć. O.
No spróbuj.
Dobra, próbuj.
Siedzi.
Jeszcze chyba nie.
Całkowicie.
Dół, dół w las.
Raz.
No i co? I udało się. Wisi. Nie? <laughs> Udało się. Bartek szczęśliwy, tak? Żyje? <laughs> Tak.
Bo wy myślicie, że montaż magazyn energii to jest nudny, a tak naprawdę to są emocje.
Tak.
To jest ryzyko zawodowe.
Tak. Jaka jest przygoda, nie? Bo to też przecież...
To jest przygoda, to jest...
Tak. Każdy jest inny, każdy jest na swój sposób ciekawy.
Dokładnie, tutaj się nie można nudzić i tutaj nigdy nie jest tak samo.
I tak, tak. I zawsze można zginąć. <laughs>
No dokładnie.
No i słuchajcie, mamy już powieszone falowniki, korytka są zrobione, także tu już jest przygotowana część instalacji pod kablowanie. Zobaczcie, tu leci trasa kablowa. Mamy przewiert i do rozdzielnicy głównej.
Tu mamy koryta, tu naszą rozdzielnicę, która będzie za chwilę uzbrojona. No i już nam wiszą trzy wiktroniki, główne koryto i tam właśnie z tych busbarów, które schodziły, które widzieliście wcześniej, schodzi nam do szafki, do bezpieczników. Tu mamy fuzy. No i będziemy wychodzić przewodami. Oczywiście trzeba je tu poukładać ładnie, tak jak zwykle. Także lecimy z robotą. Robota skończona. System został właśnie odpalony, uruchomiony. Baterie się ładują w tej chwili. Zobaczcie, jak to fajnie teraz wygląda, jak ładnie nam świeci, wszystko miga. Wiktroniki nam tu banglają. Mamy fazę bulk, pełne ładowanie. Tu sobie kabelki poszły. Tutaj właśnie w zabezpieczeniach tak mamy trzy fuzy. I u góry bateryjki się właśnie ładują. Tutaj mamy zainstalowane serwo i wyświetlacz. Właśnie aktualizujemy firmware na wersję large'ową. Rozdzielnica z licznikiem oczywiście, który już sobie pracuje, oraz pracujący i produkujący Solar Edge. I leci nam 370 amperków do bateryjek. Pięknie, ładują się. Jest moc.
Słychać, jak wentylatory chodzą. Super. No tak.
Nie, tak naprawdę to obsługi nie wymaga.
Wróciła sieć, tak?
Mhm.
Wróciła sieć w tej chwili.
Czyli co, mamy włączoną tak, saunę. Co jeszcze teraz?
Mamy włączoną saunę, mamy włączoną wentylację.
Saunę, 4 palniki kuchence elektrycznej.
No tylko coś się już... A, bo to skończyło się.
A to jest wentylacja dodatkowa basenu, czy co to właściwie jest?
To jest obróbka powietrza.
Odzysk wilgoci, jak gdyby.
To jest wszystko.
Mhm.
Wentylacja, tam jest osuszanie.
Mhm. Czyli wentylacja osuszania, ale tej strefy basenowej, tak?
Tak.
Okej.
No i co?
Bo to przełączyliśmy na minutę, zrobiliśmy, dlatego się wyłączyło po minucie.
Mhm, tak. Przestawić to zaraz, czy...
No, to ja sobie mogę przestawić, chyba że nam...
Czyli
Czy co? Jeszcze jedna symulacja blackoutu, tak?
tak, teraz symulacja blackoutu. Czekaj, Marcin, tu powiesz, czy Piotrek, ty powiesz?
No, teraz będzie tak, ja powiem może.
Dobra.
Teraz będziemy mieć symulację blackoutu, czyli braku energii w sieci. Czyli zrzucimy bezpiecznik i system Wiktora musi się przepiąć na zasilanie awaryjne, na akumulatory i tak naprawdę nawet prawdopodobnie światło nie zdąży mrugnąć.
Dobra. To Marcin robi teraz.
Dodam tylko, że mamy w tej chwili obciążenie 13 kW. Pierwsza faza 5, druga faza 4, trzecia faza no prawie 4.
Tak jest.
3, 4.
No, przełączył się.
Przełączenie.
Bardzo ładnie.
Sieci nie mamy.
Tylko trochę zaczęły szumieć.
No, obciążenia dostały.
I co tutaj jest, Marcin, jaki tutaj mamy setup?
Tutaj mamy inwertery z funkcją ładowarki Quattro 10 000 oraz 12 akumulatorów Pylontech US3000C. Do tego mamy Cerbo GX z wgranym systemem operacyjnym Venus OS Large, który pozwala na robienie bardziej zaawansowanej logiki, na przykład na Node-REDzie, oraz wyświetlacz 7 cali, po to, aby było czytelnie.
I teraz działam na off-gridzie, tak?
Tak, teraz pełny off-grid.
Super.
Wydaje się, że instalacja jest zakończona sukcesem po 4 dniach walki.
Myślę, że inwestor będzie zadowolony. Oczywiście, że będziemy to dokonfigurowywać, ustawiać wszystko, bo jak dobrze wiecie, system tyle co uruchomiony, świeży, no to wymaga jeszcze sporo pracy od strony właśnie konfiguracyjnej, ale to spokojnie, to sobie już zdalnie możemy też zrobić. Także jeszcze na koniec może parę słów od instalatorów.
Co chciałbyś powiedzieć?
No, ja chciałem właśnie, żebyście powiedzieli, jak instalacja przebiegła, czy były jakieś problemy, czy było wszystko w porządku.
No to była jedna z chyba bardziej wymagających instalacji, bo wszystko wieszaliśmy dosyć wysoko pod sufitem, ale pięknie działa.
Czyli jednym słowem ciasno.
Ciasno, ciasno na
<laughs> Tak.
Ciasno.
schodach i całą elektrykę Marcin robił na drabinie. <laughs> Ale
Mhm.
No, stopy bolą od drabiny.
Tak jest.
Generalnie wszystko działa. No, problemów żadnych nie było. Trzeba było ciągnąć dodatkowe przewody, bo okazało się, że są dwie rozdzielnice główne w budynku.
Główne, tak. Jest główna i główniejsza.
Dwie główne. Tak.
Tak, tak.
najważniejsze.
Tak.
<laughs> Jasne.
Ale jak zawsze wszystko działa. No.
No, jeżeli chcecie taką instalację na Victronie, to koniecznie kontaktujcie się z Piotrkiem. On załatwi wszystko, począwszy od audytu, poprzez przeprowadzenie Was przez całą instalację, a na końcu my zrobimy to, co robimy najlepiej, czyli zamontujemy Victrona, skonfigurujemy i będzie działał pięknie.
Dokładnie tak.
Tak.
Także tutaj wielkie podziękowania dla chłopaków, bo naprawdę to jest kawał dobrej roboty wykonany po raz kolejny. No i co, ja myślę, że widzom się podobało. Oczywiście proszę o liczne komentarze, o subskrypcje, o łapy w górę, tak, o właśnie wszyscy, tak, mocno.
W górę.
I co, do następnego razu trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć,
Na razie, cześć.
Na razie, hej.
na razie, cześć.